Jestem ciekawa, co będzie. Czy wyjdziemy z tego domu, czy, czy zginiemy?
Zginiemy jak nic. Halo?
A to nie jest tak, że się wchodzi, boi się i wychodzi?
Ale tu jest super.
Ej, ale po twojej postawie naprawdę nie widać, żebyś się bał.
Taki
Po prostu sobie idziesz.
przyjemny strych, nie no, boję się. O Jezu! Wow, wow! Wow.
Ej, mówiłam, że dostałeś całą końcówkę.
Wow.
Tu jest kilka dodatków. Ten z klaunami słaby, bo się tylko idzie i rzucają się na ciebie rzeczy, więc to jest słabe.
No to co mam zrobić?
Zabiła nas na końcu. Po co za nią szliśmy?
Tak, to też by głupie. Ale ogólnie mm, zazwyczaj to by się tylko na chwilę pokazywała, a mi się pokazała
No, tak totalnie na twarz ci się rzuciła.
no i długo.
Jak wielka była? Pokaż tak, jak wielka była.
No miałem totalnie przed twarzą ją. Halo, ręka.
<laughs>
No, ręka, halo. I'm dance, dance.
With my hands, hands, hands.
Dance, dance. Dobra.
Spokojnie, spokojnie.
Halo? Strasznie głośno to. A! No nie toperze, mówiłem. O, to tutaj, dzień dobry, dzień dobry.
Ej, nie, masz co innego.
Halo? Już? A! O Jezu. A gdzie mam inną drogę? O, szczurek, dzień dobry. O Jezu.
Czyli na razie masz tak właśnie łatwy poziom strachu, nie?
Tak.
Mówię, jak coś było tam ustawione z tym krzyżem, nie? Z tą tablicą, to jest git, nie? A jak coś nagle wyskoczy... Aha, pokój dziecka. Jak coś zaraz wyskoczy, to jest gorzej. Dawaj, instynkt macierzyński, dawaj, leć do dziecka.
Mhm, to nie jest instynkt macierzyński.
<laughs>
No.
O kurde.
Tak, kurwa. Ale znowu jest dziecko na przykład, nie?
Mhm.
Wtedy też miałeś dziecko.
I podobny schemat jest, no.
Ogląda mi się prościej niż gra w takie coś. Halo? O, dzieciok! O jejciu. Nie bij mnie, chodź, dzieciaczku. Taki słodziutki.
<laughs> Słociutki chyba nie.
A!
Co robisz? <laughs> Bronisz się?
O jejciu, no nie bij mnie, stary. Co ci zrobiłem, powiedz mi.
Nie wiem, czy masz bekę, czy się boisz.
Nie wiem w sumie. Troszkę się boję, ale... Oj! No ale... Wyskakujesz czy nie? Ojejciu, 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 wypadł stąd.
Ty się chyba bawisz na tym.
Nie.
Boisz się, czy nie?
Boję się.
Nie, nie wygląda, jakbyś się bał. Ty się bawisz tutaj.
Nie.
Przestań udawać chojraka.
Oj, rak, tchórzliwy pies. To nawet nie jest. O! Dobra, drzwi. Jak ja was nienawidzę w tej grze. Drzwi są zawsze przerażające.
No.
No i zobacz, latarka, y, no tak, świeci mi po bokach, ale nic nie widzę, co jest tam. No tak. No ide- idealnie, no horrorowa latarka, super. Radio Warszawa. Ale po co mam iść tędy?
Ej, to jest chyba ten sam pokój, co ja miałam.
Tak, to jest to samo. Tylko troszkę inaczej zorganizowany.
Tylko idziesz od drugiej, od drugiej strony idziesz.
Tak.
Mhm.
Ale jakby dzieje się to samo, na przykład. No dobra, idę do ciebie, no. I co? Za nagrodę jakąś? Uhuhu.
I gdzie teraz?
Tutaj nie, tak? To są księgi same. O, o kurczę ty.
<laughs> Zgubiłeś się?
Mogę jakąś mapkę prosić, czy coś? To może się skulę tak troszkę. Halo?
Naprawdę? No przecież...
Pokaż, pokaż.
Szafa?
Pokaż z drugiej, no.
Oj, nie ciekawie, nie ciekawie. A, wow, wow, wow.
No, odwróć się, odwróć się, odwróć się, odwróć się.
No tak, no jak zawsze, no. Jak zawsze. O! Krzesło do góry nogami. No tak. No! Coraz głośniejszy ten dźwięk, masakra. Boję się.
No, no. Zaraz coś się wydarzy.
No. No ja nie chcę, żeby się wydarzyło. A! Ale jak to jest zbudowane niby? Jezu, przestraszyłem się bardziej twojego kaszu.
<laughs> Przepraszam.
O, jaki ładny konik.
Co tam jest?
Konik.
A.
Maria Curie, siostra. No tak. No tak.
O kurczę. Na czym ty stoisz?
Mhm. Czekaj, WandaVision to ty? Aha, no tak. To zrobiłem duży krok. Ale mogę zobaczyć całe domostwo, patrz jak wysoko jesteśmy, nie? Stamtąd przyszliśmy pewnie. No tak. Szkoda domu. Można było sprzedać, a tak to co?
Nie wiem, czy ktoś by kupił ten dom.
No może tak. Albo na części przynajmniej.
<laughs> Na części. To już jest rozłożone na części.
Hmm. No ale zburzyła ścianę i nie ma, no.
Chcesz dom? Jeszcze masz w ten, w pakiecie wiedźmę.
Ojejku. Ciosio.
Wiedźma w pakiecie.
No nie wiem. Nie wiem, czy chcę. Słyszę cię, że gdzieś idziesz.
Po telefon.
A.
Spokojnie, no.
Ojejciu. Jakiś duszek.
Kacperek.
Yamaha mówi. Co ci zrobiła ta firma? Latarka nie działa, no ale może dlatego, że jest jasno. Mhm. Może bohater oszczędza prąd, wiesz, dlatego nie włącza latarki, jak jest na przykład światło. Jak totalnie nic nie widzi, to ją włącza nagle sobie.
<laughs> Tak jak we FNAFie, masz tylko tam
O, mówi coś tam.
troszeczkę tego prądu, nie? Tej energii.
A mam się odwrócić, tak? Dobra. No te, i teraz będzie, tak? Tu.
A co jest tam, co jest tam napisane?
Behind you. Ajajajajaj. Uhuhu. Może jakiś weselny taniec, może, żeby się trochę ochłodzić, bo...
Ale kup, kuperkiem machasz.
To przerażające. Ojej, oj! Nie śmiej się ze mnie! Co ty chcesz?
Ale ładny obraz. <laughs>
Super, Napoleon Bonaparte. O, prosta droga. No tak, co może się stać na zwykłej, prostej drodze?
Książki tu będą chyba. Albo coś z obrazami.
Się odstrasować. Taniec zwycięstwa, czy coś może? Naprawdę, no... Kurczę, no V R jest... jest...
To jest grane. To było ciekawe.
Ciekawe, ciekawe. Um, może tak, wolałbym nie spadać, ale...
Papa, jak się kręcisz.
Wolałbym się nie kręcić. No nie żeby co. Oj.
Fajne.
Aha, no tak, jasne. Hogwart to nawet nie jest on. Ale w sumie w Hogwarcie musiały być podobne klimaty, bo to też... Jakby na filmie to nie było przedstawiane, ale to musiało być straszne dla uczniów. Nie, niektóre rzeczy, na przykład te przejścia, jak na przykład schody.
Hmm.
Tam się źle ten... Dobra, już nie chcę to grać, wiesz?
Nie, no dawaj do końca.
Nie, bo znowu, ja nie chcę tej dziewczynki, która znowu będzie mi się drzeć.
Dawaj do końca.
Nie.
Ty to lepiej znosisz, lepszy jesteś.
No, nie powiedziałbym.
Nie boisz się.
Tak.
<laughs>
Znowuż ta winda. Dobra, od windy to jest praktycznie to samo, co ty miałaś.
A, czy już na strych i...
No.
No to jeszcze raz, już teraz nie powinieneś się bać.
No, super. Ale nie działa winda. O, działa. Dobra, nie działa. Dobra, nie, bo ja nie chcę tej dziewczynki.
Nie no, dawaj, dawaj.
Nie, ja nie chcę tej dziewczynki.
O, na dół idziesz, na dół.
No, to ja podziękuję jednak na dół idę.
Nie, dawaj, dawaj, do końca, do końca.
Nie. Nie.
Trzeba pokazać, co jest na końcu.
Nie, bo końcówkę widzowie sobie sami przejdą.
Dawaj, dawaj. To mi pokaż chociaż.
Co?
No mi pokaż, no idź, no idź.
No idź. No. Instalacja była nieciekawa w tamtym okresie pewnie.
Koniec?
Nie wiem. No tak dosyć ponuro tu. Nie chcę się odwracać, nie chcę się odwracać. Odwrócę się.
Ja już myślałam, że to ona, nie?
Ale po co ja tu idę w ogóle?
Co jest napisane?
Oj, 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 oj.
Co jest napisane?
Dare you. Fuck you. Koniec. No i już po sprawie.
No pokaż.
Mogę iść. Też ją wyzwałem. Nie no. Na kompie bym zagrał. Ale tu się nie zmieszczę, no. Za gruby jestem. Idę z powrotem.
Dawaj, już, już finish widać.
Super finish. Te bębny są takie, jakbym oglądał krzyżaków. No, to raczej inaczej wyglądali krzyżacy. No trochę mniej, może trochę mniej straszne.
Strzałka była na ścianie?
Tak, nie jest tutaj strzałka, no.
Zakrwawione takie.
Nie, to farba pewnie, wiesz? Mi się wydaje, że to taki, taki nowy, nowa moda taka. Ale a ta muzyka skąd?
Nie wiem.
Rozumiem, że tu jest jakieś takie wielkie radio, tak? Jakiś J B L i tak puszczają z daleka ją?
<laughs> Masakra.
Co? Oj, oj, oj. Chyba ktoś nie przypiłował. Albo ktoś piłuje drewno. Aaa! Jebać tą grę. Nie, nie straszna ta gra w ogóle. Easy, dla dzieciaczków. Horror dla dzieci jak najbardziej, tak? To zero strachu, sama przyjemność.
<laughs> No to co? Był to horror, jak <laughs> cała reszta.
Tak.
Ostatni, więcej nie chcę.
Uff, całe szczęście, że to cztery, no.
<laughs> Nie robimy już tego za rok. Nie, już nie chcę, już mi starczy.
Hehe. No.
<laughs> Nie żartujmy, no nie był dla dzieci, dla dorosłych, takie od osiemnastu lat, no.
Zakończenie z przytupem, nie?
Mocne.
Najstraszniejsze ze wszystkiego, co, co było.
Tak, ale są straszniejsze. My mówimy, że ten był straszny, a są jeszcze straszniejsze. Nie, nie dałabym rady.
Tak. No pamiętajcie, mamy więcej do spróbowania. Hmm.
No ja, ja nie chcę. Dobrze, że wybraliśmy te takie, takie wiesz.
<laughs> Tak, tak, no.
<laughs> No i co? Po prostu sobie eksplorujemy ten <laughs> nawiedzony dom.
Tak. Weszliśmy sobie, idziemy za jakąś typiarką.
Nie wiadomo czemu, po co, <laughs> dlaczego.
Tak. No, bez, bez sensu ogólnie, ale przygoda.
Wszystko w ogóle można było sobie otwierać, latarkę tą właśnie.
Hmm. No, super jest to. Na przykład we FNAFie działały tylko przyciski, nie? A tutaj całą rękę otwieramy.
No interfejs też był prosty, tam były różne ustawienia, po prostu nie pokazywaliśmy, ale były ustawienia
I drzwi, nie?
i pozostałe jakieś dodatkowe y, poziomy.
System.
Jeden taki klaunowy świat, ale to, to jest słabsze, po prostu się biegnie przed siebie i spadają wam na twarz jakieś przedmioty, rzeczy, przesuwają się meble, latają książki.
Mhm.
To takie główną grą jest właśnie ten straszny dom.
Speedrun, no.
Grafika w sumie była taka dość realna.
Fajna. Mhm.
Było ciemno. <laughs> Nie wiem, co powiedzieć, bo było ciemno, ale taka dość realna była.
Nie było pikseli, nie, nie widziałem żadnych takich...
Nie było błędów wyrenderowanych jak w Escape Roomie właśnie.
Yy... Tak. Mhm. Nie za ciemno, nie za jasno, wszystko było widoczne. Jest okej.
Dźwięk. Dźwięk w horrorach jest bardzo ważny. Dawał naprawdę takiego klimatu i no człowiek się od razu... Bez muzyki nie boisz się.
Mhm. Nie było.
Automatycznie jak jest muzyka, od razu się bardziej boisz.
No, po, potrafiła podskoczyć w pewnych momentach.
No, jeju. Mi się naprawdę tak ręce trzęsły, nogi w ogóle. Nie, naprawdę serducho mi tak waliło.
No, ja, ja musiałem tak sobie ten, jakieś takie postawy robić.
A ty się dobrze chyba bawiłeś.
A, to tak się wydaje tobie tylko.
Dawaj. O, idę, idę.
Heh.
A ja, a, a ja.
No, taka obrona. <laughs> Taka obrona to była.
<laughs> Ty się dobrze bawiłeś, ale bałeś się czy nie?
No, no, bałem się.
Na pewno?
Mhm, na, na sto procent. Po prostu taka obrona była, nie? Że od razu, wiesz, przywalić komuś jak wyskoczy czy coś, nie?
Ale najbardziej się bałeś, jak ci wyskakiwała na sam koniec. Ostateczny ten start.
Tak bardzo długo była na ekranie. Myślałem, że mi wyskoczy i będzie czarny obraz. I tak wystraszyłem się na początku, że zamknąłem oczy.
Otwierasz, ona dalej?
Otwieram, a ona nadal tam jest.
<laughs>
I to mnie bardziej przestraszyło. Za pierwszym razem nie. Szybko, ojej, zamknąłem, otworzyłem i, i nagle jeszcze bardziej się przestraszyłem.
No, ale w dobrym momencie się wymieniłam, nie?
Dlatego. No, no. <laughs> No.
<laughs> Dwa razy ją miałeś. Jeszcze bym chwilkę miała. Aż jestem ciekawa, jak bym zareagowała. Nie no, chyba jakbym się odsunęła, nie?
No, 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 no.
No, ale ja nie krzyczę, nie? Ja robię takie... <gasps> No nie?
<laughs> Ta, ta, no.
<laughs> Ja nie krzyczę.
Ja mam odgłosy bojowe.
No.
<laughs>
Fabułą tego chyba nie mogę nazwać, po prostu się idzie do tego strasznego domu.
Tak, nie ma to sensu, po prostu wchodzimy, nie wiemy dlaczego, po co.
No i po prostu czekamy na te y, straszne doświadczenia.
Tak, tak, tak.
Fajnie, że na początku są takie spokojniejsze, nietoperze, pszczółki, a potem ta intensywność i trudność się coraz właśnie zwiększa, wyskakują ci już tak niespodziewanie i te drzwi.
No. Mhm. Tak, najgorszy, ten przeciwnik to był drzwi.
<laughs>
Nie, nietoperze, skip. Pszczółki, skip. Ale drzwi, tragedia. Jak nagle ci otworzyły przed ryjem i, i wskoczyło.
No. Jak dziewczynka ci wyskoczyła przed ryjem.
A to to już w ogóle, nie?
<laughs>
Ale multiplayer nie ma i nie trzeba, to nie tego typu gra.
No. <laughs> No to nasza opinia.
<laughs> Mocny horror.
Mocny, właśnie najbardziej taki,
No, jak ktoś szukał horroru, no to po prostu znalazł go tutaj, nie?
no.
Niektórzy mają mocniejszą psychikę, niektórzy sta- y, słabszą, ale i tak czy siak jest to, jest to mocna przygoda imersyjna, nie? W horrorze.
No nie grałam więcej horrorów yy, i więcej już nie chcę grać, yy, <laughs> więc temu zdecydowanie dam dziewięć na dziesięć.
Hmm. Mi się wydaje, że jakiś krytyk horrorów dałby tu siedem i pół. Tak coś mi się wydaje.
No, bo są naprawdę o wiele lepsze i straszniejsze horrory.
Tak.
No my nie znamy.
Jakieś fabularne i tak dalej, gdzie grozę nie budzi już na przykład wyjście, wiesz, jakieś typiary ci przed twarz, tylko po prostu ten cały klimat, coś strasznego się dzieje, obrzydliwego i to, też tego się bardziej boisz. Ja dam ósemkę, bo przy tym naprawdę się strasznie bawiłem, bo inaczej nie da się powiedzieć, się nie bawiłem, tylko <laughs> się bałem.
Strasznie bawiłem. No dobre określenie.
Więc no, na tym zależało, nie?
Ale dużo jest. No nawet polskie są horrory. Layers of Fear?
Tak, wspomniałem o tym. I on bazuje bardziej na obrazach.
Phasmofobii jeszcze spróbujemy.
Tak, na to możecie czekać, Phasmophobia będzie fajną przygodą, no.
Nie wiem, czy jestem gotowa.
<laughs> Nikt nie jest gotów, padawanie. To co, dajcie jakiś fajny komentarz, like, subskrypcję
Wpadajcie na nasze Instagramy, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami.
i wpadajcie też tutaj do INTOVR.
Hej!
Hej!
Do następnego Halloween!
Do następnego Halloween! <laughs>
<laughs> Nie, już nie chcę, nie chcę, nie chcę.